Dawaj, dawaj, Kuba! Dawaj, Kuba!
Cześć widzowie. Przedstawię wam obozowiczów. To jest, cześć, Kuba, bo tak ma na kasku. To jest Skutif.
Tak.
Wyłącz kamerę, bo to
Co sądzicie o tym obozie? Może być?
No, tak, jest
Pan...
Podoba się.
Ło, jakie miłe słowa.
Tak.
Cześć, jak masz na imię? Przedstaw się.
Kapsel.
Myślisz, że przeskoczy?
Myślę, że tak. Ja myślę, że SK czy coś. Tak.
Jest! Mamy to! Metr!
A ja mówiłem, że zrobię, nie? Ja to mówiłem.
Gratulacje od kamerzysty!
To jest normalny!
I teraz nagle on.
Widzisz, wierzyłem w ciebie, naprawdę.
Mój pokój! Mój pokój Flisu!
Dawaj Piotr, ostatnią próbę,
Let's go! Let's go!